Dzisiejszy fragment, który chciałem, abyśmy rozważyli, to zdanie Pana Jezusa To bowiem jest wola Ojca mojego, aby każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, miał życie wieczne. To życie wieczne, to jest zastanawiające wyrażenie, mówiące nie tylko o takim nieśmiertelnym wymiarze człowieka, że człowiek się urodził już nigdy... Nie zazna śmierci w tym wymiarze duchowym, lecz że zawsze będzie blisko Boga, ale przede wszystkim chodzi o to, że będziemy żyć w pełni, w pełni relacji, bo zostaliśmy zanurzeni w taką relację, którą ma ojciec do Syna i syn do Ojca. I gdy Syn przychodzi na Ziemię i nam objawia, jaki jest Ojciec, to gdy widzi jakąś smutną twarz, czy gdy widzi jakieś ludzkie życie poranione. Które jest takim życiem dziecka opuszczonego, mówi, no nie mogę pozostawić kogoś w takim stanie. Niech On popatrzy na mnie, na moje dzieła, na moje cuda. Niech czuje się zaopiekowany, bo wtedy każdy staje w takim, w takim doświadczeniu niebycia samemu, a to wprowadza go w doświadczenie komunii, w doświadczenie rodziny, a więc takie doświadczenie, któremu każdy. Ma, które każdy w swoim życiu chciałby przeżywać, bo to czyni go prawdziwie człowiekiem i to daje mu prawdziwe życie, które możemy już tu nazwać życiem wiecznym. Niech Was błogosławi Bóg wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do zobaczenia.